Na przykład sprawdzić <laughs> wszystkie stawy, czy jest ok, bo mogą się różne rzeczy przydarzyć. Tak, no właśnie. Cześć, dzień dobry, z tej strony Szymon Syrzistie, witajcie na kanale Joyride. W ostatnim odcinku widzieliście, jak sobie jeździmy w pięknych okolicznościach przyrody na rowerach elektrycznych, co jest oczywiście bardzo fajne, ale to, co nas najbardziej cieszy, to jest zdecydowanie jazda w bike parkach. Wybraliśmy się do WEXL austriackiego z racji, że jest to całkiem blisko, a dwa, że są tutaj bardzo fajne hopy, a zdecydowanie my jeździć potrafimy, a może ze skokami jest troszeczkę gorzej, więc przyjechaliśmy się troszeczkę rozskakać, rozjeździć, także zapraszajcie, oglądajcie do końca, ponieważ też powiemy Wam, jak ta miejscówka wygląda i czy warto tutaj przyjechać.
Oh, shit, boy.
Wow! This is yours?
Yeah. Yeah, luckily nothing happened.
It's a shame.
<laughs> Shit!
<laughs> Yeah.
Będzie przejazd komentowany, lot, lo, lotny Sebastian oraz nielotny Maciej, także lecimy z komentarzem na wolno, na freestylu. Box. Dropik mały, pierwsza hopeczka, Polak reprezent. Let's go Seba, druga hopka. Seba Whipik, ja Polaczek, dumny z pochodzenia. Oj, blisko, nie doleciałem, bo se musiałem dohamować, bo Seba za wolno jechał. Tutaj nie lubię tej hopy. Banda, banda. Rozwijamy prędkość światła i wyrzutnia numer jeden. I wyrzutnia numer dwa. Tutaj teraz znów. Szybciej, Seba! Tutaj wygibas tak zwany z kierowniczką. Seba skacze, ja nie umiem. Przelotka. Znowu banda. Tutaj hopy nie lubię. Uuu! Za mało mam speeda.
Oj, tutaj teraz shark finik. Niestety nie dla lamusów. Banda, pięć metrów wysokości. Mulda. I cykens. Sia. O kur... Ale mamy nagrane. <laughs> Cały jesteś? Pierwsza przelotka. Mulda. Tu przeje, bije ta hopa do góry. Przelocik mały. Transferek z bandy w bandę. Banda, banda, banda. Hopa. Shark fin, boję się go skakać. Wyrzutnia. Trzy bandy. Za szybko pojechał. Muszę go gonić. Jeden dabelek mały. Drugi dabelek. Shark fin. Pyk. Banda, trzy metry wysokości. Malutka przelotka. Jak się to skacze w ogóle? Elegancko, ziomek. Wysłane. Sia. Kurde, dobry przejazd.
A po jeździe chodziliśmy na burgerki.
Jedziemy zobaczyć, jak wygląda jazda do góry samochodem, ponieważ jazda wyciągiem orczykowym dla niektórych może być za trudna, zwłaszcza dla małych dzieciaków. Dlatego zobaczymy, jak można wyjechać do góry innym sposobem niż wyciągiem. Słuchajcie, WEXL, wyciąg orczykowy, którym jeździmy do góry, działa dopiero chyba od zeszłego roku. Wcześniej jeździły właśnie takie szatle i wszyscy nimi jeździli. Były wielkie kolejki, teraz już tego nie ma. A szatle są po to, ponieważ na wyciągu orczykowym małe dzieci mogą sobie zbytnio nie radzić, dlatego została też opcja, można w kasie powiedzieć, że chcemy szatla. Wtedy przyjeżdża pan z busem, który nas wywozi do góry, nas i dzieciaki na przykład, z którymi jeździmy. Bardzo fajnie przemyślana ta przyczepka. Po prostu wchodzimy, wkładamy rower. Opsa! W ten sposób siedzi. Fajnie jest wymierzone, bo teraz te nowe rowery są bardzo długie. I fajnie, bo tu się mieści i długi rower, i krótszy, więc nawet ma to tutaj jakąś głębszą myśl techniczną, jak widać.
Ja nie umiem jeździć, dlatego ja bym chciał coś powiedzieć do kamery.
Jesteś mądry, powiedz coś mądrego.
Nie jest taka cwana, tylko, tylko przy kolegach udaje, nie? Normalnie by tak nie powiedziała.
I jedziemy sobie już paradnie do góry. To, o czym nie powiedziałem wcześniej, to wyciągiem orczykowym nie wyjeżdżamy do samej góry. Natomiast bus wyjedzie nam nas na sam początek tras, Na sam początek, czyli tam gdzie się zaczyna, co tam się zaczyna? Flow?
Niebieska trasa i czerwona single trail.
Tak, no single i flow zaczyna się od, od góry, taki, to jest taka dojazdówka do jumpline'a. Udało się y, dojechać na górę, sobie przetestujemy teraz y, ścieżki, którymi sobie nie jeździliśmy w ogóle jeszcze, ponieważ od dwóch dni jeździmy tylko wyciągiem, a teraz chcemy sprawdzić, jak tu jest u góry, ponieważ dawno nas tu nie było.
Uwaga! I...
Ale da się, tylko musisz iść centralnie na środku.
Przyjechaliśmy na plac zabaw, ale okazało się, że są tutaj też trasy rowerowe, więc będziemy musieli trochę pojeździć. No trudno, pojeździmy.
Słuchajcie, teraz jesteśmy tutaj z grupą przyjaciół i haratamy sobie na trasach, mniej więcej na podobnym poziomie jeździmy, ale ja tu byłem dwa lata temu z rodziną, z wtedy sześcioletnim synem i dla każdego rodzica na pewno y, bardzo ważne jest to, żeby mógł sobie też spokojnie na rowerze pojeździć, podczas gdy jego druga połowa z dziećmi robi coś też na dole. A tu jest super, bo jest dużo atrakcji, także my robiliśmy tak, że kilka zjazdów sobie zrobiłem razem z młodym, a później został syn z żoną, ale żona się nie musiała bardzo denerwować, ponieważ dziecko miało gdzie się bawić. Atrakcji jest naprawdę sporo, jest pump track, jakieś różne skocznie, zjeżdżalnie, także jest tutaj co robić. Tak jak słuchajcie, w każdym szanującym się bike parku mamy oczywiście wypożyczalnię z fajnym nowym sprzętem, serwis rowerowy, więc gdyby coś się podziało, to mamy tutaj pomoc. Zaraz przejdziemy do podsumowania tak jakby naszego całego wyjazdu, ale jeszcze w międzyczasie pokażemy Wam atrakcje dla dzieciaków takie już rowerowe. Tak zwana taśma. Często jest to spotykane na stokach narciarskich, a na rowerowych jeszcze nie za często. Tak właśnie wygląda i takie podstawowe linie dla dzieciaków. Raz, że dla najmniejszych jest to super opcja zabawy, a dla troszeczkę większych jest to fajny element do rozgrzania się przed wyjazdem do góry. I tutaj właśnie bardzo ważna kwestia, bardzo ważna, dość istotna kwestia, jak chodzi o jazdę z dzieciakami. Do tej pory były shuttle busy, którymi się jeździło i wykupywało się karnet całodzienny. Teraz wyjazd kosztuje dziesięć euro dla dorosłego, osiem euro dla dziecka, więc jest to całkiem sporo, to jest tylko jeden wyjazd, a całodzienny karnet możemy kupić za trzydzieści euro już, także to jest dość duża, duża różnica, więc miejsce jest super, ale dla takich dzieciaków, które sobie poradzą z wyjazdem wyciągiem, jak chodzi o to, żeby ta cena była w miarę rozsądna.
W strefie tutaj przy restauracji mamy atrakcje nie, nie tylko dla dzieciaków, ale też dla dorosłych. Jest między innymi pump track, na którym można się pobawić. A wyżej mamy tak jakieś e, równoważnie, jakieś takie tory przeszkód bardzo fajne. Także naprawdę <clears throat> nie tylko na rowerach to się można dobrze bawić, ale też po rowerze można sobie troszeczkę poświrować. A gdybyście szukali e, przestrzeni, gdzie można umyć sobie rower, to bardzo proszę, jest tutaj tak troszeczkę skitrana, ale jest. Przy wejściu na wyciąg są też oczywiście jakieś e, drobne narzędzia, śrubokręty, taki, taka skrzynka do naprawy, stojak Imbo. To z tego co pamiętam jest polski produkt. Góra nie jest duża, słuchajcie, bo na przykład Jump Line ma tysiąc pięćset metrów długości i sto czterdzieści metrów przewyższenia. Trasa zjazdowa ma tysiąc sto metrów i sto osiemdziesiąt metrów przewyższenia, więc nie jest, nie jest to dużo, ale jest bardzo treściwie i to, co jest bardzo na, na plus, to jest wyciąg, który jedzie do góry zaledwie siedem minut i w przeciągu godziny jesteśmy zrobić spokojnie takie trzy, cztery nawet, nawet lapsy. Możemy sobie tutaj kupić karnet na pół dnia i przez pół dnia spokojnie jesteśmy w stanie się najeździć dość dużo.
Tato, masz trzy złote na cukierki?
Także nasza przygoda w WEXL dobiega powoli końca. Jest to super miejsce na taki wypad dwu-trzydniowy. My przyjechaliśmy z dwoma noclegami, jeździliśmy trzy dni. Moim zdaniem jest to idealny, idealny czas, który tutaj sobie można spędzić. Także to by było na tyle, a teraz czas na niestety pakowanie się i jazdę do domu. Słuchajcie, jedna bardzo ważna sprawa. Jak jeździmy do bike parków, to raz, że musimy być sami jakoś tam odpowiednio przygotowani, ale też bardzo ważne, żeby dbać o sprzęt i go też sprawdzić. Na przykład sprawdzić <laughs> wszystkie spawy, czy jest ok, bo mogą się różne rzeczy przydarzyć, tak, to właśnie widać.
Rzekłbym lekka kraksa.
I to jest ten smutny moment, kiedy musimy się pakować i wyjeżdżać. Jest on tym bardziej smutny, że jesteśmy tylko dwa albo trzy, trzy dni, a pakowania się jak na pół roku. <laughs> No ale nic, jedziemy do domu i już myślimy o następnym tripie. Do zobaczenia.